Weź kostkę do jogi i ustaw ją pod głową, tak żeby neutralnie była ustawiona Twoja głowa. Może to być poduszka lub inny element. Połóż się na boku, bark z dołu wpleć, aby był ustawiony w neutralnej pozycji, nie wyrzucony do przodu. Połóż się, zegnij biodra w dziewięćdziesięciu stopniach i kolana w dziewięćdziesięciu stopniach. Napnij mocno całe ciało, przede wszystkim brzuch, tak aby nie zmieniać pozycji kręgosłupa. Zacznij ruch od maksymalnego odwiedzenia nogi. Teraz rotacja. Przejdź do wyprostu tułowia. Biodra, wyprostu biodra. I zakończ ruch, wracając do pozycji wyjściowej. Wykonaj pięć obrotów w jedną stronę. I pięć obrotów w przeciwną stronę. Czyli zacznij od wyprostów biodra. Teraz prowadząc pierwszą stopę do góry, podnoś do odwiedzenia.